Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Łukasza, osiemnasty rozdział, wersety od pierwszego do ósmego. Jezus opowiedział im przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł sobie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? To porównanie Boga do niesprawiedliwego sędziego jest bardzo zaskakujące, bo właściwie jak można porównywać Boga, który jest dobrocią, który jest miłością, do kogoś, kto, kto nie jest uczciwy, tak? Czy nie jest sprawiedliwy, czy nie jest taki no, wzorowy, taki nieskazitelny, jaki, jaki jest Pan Bóg. Więc myślę, że to porównanie, ono jest budowane na zasadzie kontrastu, gdzie Pan Bóg mówi z jednej strony, popatrzcie, nieuczciwy, niegodziwy czy niesprawiedliwy sędzia. Taki, który nie bał się Boga, taki, który właściwie, można powiedzieć, nie odnosił się do, do nieskończonej wartości, jaką jest Pan Bóg. Ten sędzia, ze względu na natrętną, taką bardzo wierną i taką bardzo mocną prośbę ze strony wdowy, postanowił wziąć ją w obronę dla świętego spokoju. I tutaj Jezus mówi, czyż Bóg, tym bardziej Bóg, który jest dobry, Bóg, który jest wierny, który jest miłością, który kocha, który pragnie naszego dobra, czyż Bóg nie weźmie nas w obronę, jeśli będziemy się w sposób wierny, w sposób taki bardzo, można powiedzieć, no, systematyczny zwracać do Niego. Więc ja to dzisiejsze słowo traktuję jako zachętę do nieustawania w modlitwie, do wierności. Mamy różne sprawy, mamy bliskich, którzy gdzieś tam w domach są, zmagają się nawet z tym, że nas tam nie ma. I myślę sobie, że to jest okazja do tego, Byśmy wołali do Boga, tak jak ta uboga wdowa. Byśmy wołali do Boga, by zatroszczył się o te sprawy, o które sami teraz zatroszczyć się nie możemy. Tak, być może z naszej winy, być może sami jesteśmy sobie winni, że jest tak, jak jest. Ale Bóg, który jest miłością, nie zostawi nas samych, jeśli z wiarą będziemy się do Niego zwracać. I ta wiara to ten klucz, który trochę zaskakująco pojawia się na końcu dzisiejszej Ewangelii. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Myślę, że to jest bardzo ważne pytanie, ale to jest przede wszystkim pytanie do mnie. Czy ja wierzę Bogu i czy jeśli Bóg przyjdzie dziś, jutro, pojutrze, czy zastanie mnie wiernego, czy zastanie mnie wierzącego, czy zastanie mnie na modlitwie, czy wręcz przeciwnie. Więc bądźmy wytrwali, bądźmy wierni i trwajmy na modlitwie przed Panem, pielęgnując naszą wiarę w Niego. Dziękuję.